Od kogo to jest prezent? Czy to jest prezent?
Ode mnie.
Od ciebie to jest, to mam też coś dla ciebie.
Ale połóż to, co na stole było z powrotem.
Uważaj, Robert, to jest ekspert, on cię rozpierdoli w tym.
Nie, nie wierzę. Przyszedł przygotowany, nie, tutaj branding. Słuchaj, czy ty byś chciał...
A ty tam, kurwa, zamknij pizdę, bo mi podajesz rękę, kurwa, jak wchodzimy na...
No, na przywitanie podałem ci rękę, a ty jako pizda nawet kurwa nie przyjąłeś tej ręki.
I po chuj mi podajesz rękę, jak mnie 6 lat... Zamknij pizdę, bo mnie 6 lat w internecie mnie pomawiasz, kurwa, frajerzyno jebana.
Mały frajer kurwa jesteś.
I mi, kurwa, rękę podajesz?
Wszystko mamy wyjaśnione i kurwa do tego wracasz, żeby się odrodzić w internecie na 5 sekund.
Powiem ci tak.
Powinieneś mi kurwa obciągnąć tutaj.
Taki mały Boxdel się zrobił, nie? Teraz.
Wiesz co, mówię, nie chcę tam schodzić do twojego poziomu, że mam mówić od tyłu, Mandzio.
Chłopie, dzięki mnie ktokolwiek sobie przypomniał o tobie.
Mars to jest sram, a Mandzio to kurwa jebana. Nie będę się zniżał do tego poziomu, kurwa, żeby robić takie rzeczy, bo jesteś dobry w pierdoleniu. Od wyzywaniu kobiet, od worków, kurwa, na spermę. Nieważne, czy ją, kurwa, lubisz, czy jej nie lubisz. Jesteś, kurwa, frajerem. Tak samo było, kurwa, z Nitrem, z tym pierdolonym podawaniem ręki. Chodziłeś, kurwa, na fejmie 16 i wszystkim, kurwa, rękę podawałeś.
Bo dla mnie to jest normalne, żeby się z kimś przywitać, kurwa, bo tak wymaga kultura.
Zamknij ryj, kurwa. Zamknij ryj. Podajesz rękę, kurwa, nawet jak nie chcesz. I Nitro dobrze powiedział, kurwa, że wyciągasz tę rękę, bo nie wiem, jesteś, kurwa, nauczony tego jesteś, kurwa?
Przyklej się, kurwa, do Nitra, ponieważ nikt nie chce mieć z tobą nic wspólnego, gościu.
Jesteś żałosny. To po chuj mi rękę podajesz.
Nigdy byś, kurwa, się tutaj nie pojawił, bo, kurwa, mam resztę kultury w przeciwieństwie do ciebie.
Dobra, Mandzio, słuchajcie, bo między wami...
No, od worków na spermę powyzywać. Jak to jest być nominowanym przez, kurwa, swojego kolegę do szmaty roku? Powiedz mi, kurwa.
Chłopie, ciebie, kurwa, nawet kumpel do niczego nie nominuje, bo już nikt o tobie nie pamięta.
W prawdziwym życiu mam śmieciu jebany kolegów i 3 lutego ci pokażę, co to znaczy soczysty wpierdol.
Zajebiście, powodzenia ci życzę, bo ci się, kurwa, przyda, bo wyglądasz ulany bardziej, aniżeli jak ja 140 ważyłem.
Słuchajcie, ten gościu wrzucił taki film na kanał, rozliczenie z przeszłością. On oczywiście w pierwszej minucie tam powiedział, czy w drugiej minucie, że jest to rozliczenie z otyłością i chyba tylko i wyłącznie chodziło o tym filmie, bo jeżeli ty komukolwiek próbujesz wmówić, że ty się kurwa zmieniłeś, to jesteś kurwa skończonym.
Mój drogi, a jak to wytłumaczysz, że w tym filmie mnie propsowałeś i wcześniej mówiłeś, że wszystko wyjaśniliśmy?
Oczywiście, że tak. Zastosowałem taktykę Łukasza Samonia, czyli...
I co się stało we wrześniu, mój drogi, że nagle we wrześniu nagle zacząłeś rozglądać się za waleczką i nagle wchodzić ponownie w ofensywę? Nic o tobie nie mówiłem.
Wojtek Gola jest... Wojtek chyba nie jest zajęty. Dostawałem propozycję dużo wcześniej, dostawałem propozycję dużo ciekawszych.
To dlaczego się nie pojawiłeś i dopiero teraz?
Dużo, bo czekałem, kurwa, na ciebie i to jest ten moment, to jest ten moment.
Dobra, panowie, teraz
3 lutego.
No jestem ciekawy, jaką kolejną walkę dostaniesz.
Karolek, Mandzio, chwila.
Nie dałeś mi, kurwa, skończyć.
Mandzio, panowie, dajcie tylko nam to uporządkować. Wy podobno się pogodziliście, podobno był telefon, widziałem, bo ty, Mandzio...
Nie było żadnego telefonu, tylko była z mojej strony.
Były głosówki.
Dajcie, dajcie, dajcie.
Głosówki były z mojej strony. Nigdy mnie nie przeprosiłeś
Karolek, Karolek,
Wcześniej rozmawialiśmy,
za to,
przejdźmy, poczekajcie chwilę, uporządkujmy wszystko, bo publiczność może nie wiedzieć, o co chodzi.
kurwa, w lecie bardzo długo. Poczekaj, 20, kurwa, minut zmarnowałem na tego śmiecia, żeby z nim wszystko wyjaśnić. Przeprosiłem go za to, co zjebałem i on również się
jak, zobacz, czy
Ale wy się...
przeprosił za rzecz.
ktokolwiek jakby był przez 6 lat
I co, kurwa, i do dzisiaj
Karolek,
obrażany
rozwiązujemy to w
słuchajcie
przez taką, kurwa,
kółko.
panowie, bo tak się nie dogadamy, albo będziemy się przekrzykiwać.
parówę, przyjąłby te przeprosiny.
Podobno się pogodziliście i nagle znowu macie spinę.
Ni chuja się nie pogodziliśmy, napisałem oczywiście do niego, były jakieś Głosowej i chodziło tylko o to, żeby się ode mnie odpierdolił. Więc zamknij ryj.
Chłopie, zaczęliśmy wszystko wyjaśniać i później sam do mnie napisałeś. Mam wszystko na Messengerze. Gdybyś kurwa mnie nie poblokował, nie pousuwał wiadomości, to mogłem wszystko powstawiać.
Oczywiście. Ty jesteś jebnięty na łeb. Powiem tak, no to wstawiaj. Bardzo chętnie możesz powstawiać głosówki. Ja oczywiście...
Wszystko powstawiałem, co musiałem wstawiać i więcej kurwa nie muszę udowadniać.
Dawaj więcej, kurwa, jak już wyciągasz takie szmatławe gówno. Dawaj więcej tego.
Matławe gówno wyciągnąłem miłe wiadomości nawzajem, co sobie wyciągaliśmy, żeby dać dowód, że szukasz kurwa konfliktu specjalnie.
Oczywiście, że tak. Zastosowałem taktykę Łukasza Samonia, czyli wejście w dupę, kurwa, i wylizanie jej do gołej kości bez wazeliny.
Ale to jest tak, że ty odpierdalasz jakieś gówno i mówisz, że to jest moja taktyka.
Łukasz Samoń, kwintesencja człowieka. Ty mówisz, że ja jestem... Czekaj, co ty powiedziałeś?
Chłopie, ty jesteś tak śliski, że wazeliny nie potrzebujesz, żeby w ciebie wejść.
Powiedziałeś, że jesteś karykaturą twórcy. Ty jesteś karykaturą człowieka.
Dobra, trzeba wyjaśnić dwie sprawy a propos, które powiedziałeś, Karolek, że Mandzio zrobił, że rzekomo powiedział do Naruciaka do montowania kurwy od Karolka i czekaj chwilkę, jeszcze jedna rzecz, że sprzedał liścia dziecku na obozie Stars for Fun.
Oczywiście, że tak.
A jeszcze Naruciakowi sprzedałem liścia, zapomniałeś o tym.
Poszarpał dzieciaka,
O, to już myślę, że to możemy zapomnieć.
Nie, sprzedałem liścia, pobiłem go, tak powiedziałeś, poszarpałem.
poszarpał dzieciaka za ucho, sprzedał mu liścia i to wszystko miało miejsce w Polańczyku. Także chyba flashbacki z Polańczyka ci wróciły. A coś wam pokażę.
To chłopie, jakim cudem, jak pytałem wszystkie osoby, które były świadkami tej sytuacji, mówiły, że to nie miało miejsca.
Dobrze, po pierwsze, gdzie są te osoby?
Blow, Karol Gązwa, na
Mhm.
Co tam masz?
przykład z nim rozmawiałem.
Film masz?
Rozmawiałem z Naruciakiem, rozmawiałem z innymi osobami.
Karolek, co tam masz?
Nie, słuchajcie.
A wiesz, dlaczego ich nie wyciągam i dlaczego tego nie mówię tak, jak ty to robisz? Z takiego powodu, że porozmawiałem z nimi
Dobra.
Karolek, coś...
prywatnie, powiedzieli, nie chcę to obchodzić.
Nie podawaj ręki komuś, kogo kurwa 6 lat obrażasz w internecie. Ja wam tylko coś puszczę.
Z kimś, z kim się pogodziłem po prostu.
Czekaj, czekaj, cicho.
Za czasy chowanego CSK różnych modów Minecraft, ale kurwa pierdolulu.
Który to jest rok wiadomości, mi proszę powiedz,
Każdy chce starego
Czekaj,
Rok
mój drogi.
Mandzio!
a nie tego, co teraz przesiadło na
temu, daj posłuchać.
Powiedz najpierw, kiedy
Mandzio!
no teraz
to jest.
Mandzio!
Daj posłuchać.
to inna sprawa. Ale są kurwa toksyczne te jebane dzieciaki. Matko jedyna, ale bym każdego wziął i bym mu uszy wyrwał. Naprawdę. Jezu, co za małe kurwie wredne.
Chcesz, Karol, posłuchaj?
Jakieś flashbacki z Polańczyka masz, kurwa?
Dobrze, Karol, to ja może wytłumaczę wszystkim, jaka to była sytuacja. Była sytuacja, że byliśmy na turnusie z dzieciakami.
Nie ma znaczenia kontekst, ty jesteś jakiś jebnięty na łeb.
Ma znaczenie kontekst bardzo ważny, bo się różni od czynów i dlatego daj mi skończyć. Był jeden dzieciak, byliśmy na turnusie, pierwsze turnusy w ogóle, że były z youtuberami. Byliśmy na 3 dni, dzieciaki siedziały ponad tydzień. Spędzały z nami te 3 dni, jeden dzieciak znęcał się nad resztą. 3 razy zgłaszałem wychowawcom, żeby cokolwiek z nim zrobić, bo cała reszta się źle bawi. Nic kurwa nie zrobili. Pierwszego, drugiego, trzeciego dnia. Jak graliśmy w mafię, ponownie zaczął zaczepiać inne dzieciaki, źle się bawiły, wziąłem go na stronę. Przy wszystkich, przy wychowawcach, przy organizatorach i przy dzieciakach. Kucnąłem,
Powiedziałeś, że jeszcze przy youtuberach. Powiedziałeś...
położyłem mu rękę na ramieniu i mu powiedziałem, że nie może się zachowywać właśnie jak taki mały chuj, ponieważ inaczej każdemu będzie wstyd.
O, to fajnie powiedziałeś do dzieciaka. Pierwsza liga.
Kurwa, przepraszam, źle się zachowałem, nie wiedziałem, że tak nie można, zrobiłem błąd, nigdy nie powinienem interweniować, ale mi to przypomniało, jak sam byłem gnębiony na koloniach czy w szkole, że właśnie nikt nigdy takich dzieciaków nie powstrzymywał.
Pierwsza liga. Czy ktokolwiek, nie wiem, czy ja się z ciebie śmiałem? Jeszcze jedna sprawa.
Nie mówię, że ty w ogóle nie rozumiesz, co ja do ciebie mówię.
Na filmie, poczekaj, poczekaj, na filmie powiedziałeś coś takiego, jeśli chodzi jeszcze o Naruciaka, że byłeś dysfunkcyjnym społecznie nastolatkiem.
Chłopie. Owszem.
Nigdy tego nie negowałem, nigdy się z ciebie nie śmiałem.
Nigdy nie mówię, że to robiłeś.
Sytuacja Na Stars for Fans działa się odrobinę później i powiedziałeś jeszcze taką rzecz.
Tak, w 2014 w lutym.
Daj mi dokończyć, daj mi dokończyć. Powiedziałeś jeszcze taką rzecz, że...
To jest ważne, 8 lat temu, kurwa, mamy 2000, przepraszam, 9 lat temu praktycznie.
Powiedziałeś jeszcze taką rzecz, że zabrałeś tego dzieciaka na stronę, żeby mu powiedzieć, że tam dokucza innym i że to jest złe, po czym powiedziałeś, że wiem, że nie powinno się tak robić. Powiedz mi, co w takim razie było złego w tym, że zabrałeś dzieciaka na stronę i powiedziałeś mu, że nie wolno mu dokuczać?
Nigdy nie Dobrze, nigdy nie powinienem położyć ręki na jego ramieniu, mówiąc to, ponieważ byłem od niego większy.
Człowieku, ty jesteś jakiś... Bożena Dekiel siedzi ci na głowie, kurwa, i mózg purem szoruje, kurwa, i gąbką do mycia naczyń.
Ale chłopie,
Ty jesteś jakiś odklejony od rzeczywistości, nie?
chłopie, jak ty chyba siebie kurwa nie słyszysz. Zganiłem dziecko za to, że gnębi innych, niepotrzebnie położyłem rękę na jego ramieniu, niepotrzebnie pewnie użyłem przekleństwa do niego.
Absurd, absurd. To jest nieprawda, nie wierzcie w to.
Nie powinienem tego zrobić i to są jedyne złe rzeczy, które zrobiłem. Z całej reszty uważam, że zajebiście zainterweniowałem, bo cała reszta dzieciaków bawiła się dobrze do całego turnusu, włącznie z tym dzieciakiem. I jakoś nic nikomu się złego nie stało.
Dobra.
Nie wierzcie w te słowa.
Panowie, bo cię poziom.
A, no tak, no bo słowo kontra słowu, co nie? Ja przypominam całą sytuację, to kurwa nie bierzcie w te słowa, a ty sobie pomówienia możesz takie rzucać na lewo i na prawo. Wyciągasz to... Czemu, Karolku, powiem ci, kochany, dlaczego po tylu latach to wyciągasz dopiero teraz, w momencie, kiedy nikt nie może tego udowodnić?
Wyciągaj głosówki. Bo nie jestem dysfunkcyjnym społecznie nastolatkiem, żeby robić, kurwa, dramy w internecie.
Dlaczego nikt tego nie zrobił? Słuchaj,
Poza tym później poszliśmy do pokoju i w pokoju spokojnie o tym porozmawialiśmy. Powiedziałeś, no wiem.
to chuj to poruszasz teraz?
Bo, kurwa, minął czas i
No, no,
Dobrze, panowie,
powiedziałem, przyjdzie moment.
no.
kończymy wasz wątek. Zapraszam was, zrobimy wam face to face.